Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Cześć! Zapraszamy na najnowszy przegląd gazetki promocyjnej sieci sklepów Netto. Katalog inspiracji tygodnia. Oferta obowiązuje od czwartku szóstego marca do środy dwunastego marca lub do wyczerpania zapasów. Wiosenne porządki w Twoim ogródku. Skorzystaj już dzisiaj. Narzędzia marki Techliner, różne rodzaje już od trzydziestu dziewięciu złotych za komplet. Pędzle różne rodzaje już za pięć złotych. Skorzystaj z funkcji lokalizacji w aplikacji Moja Gazetka i sprawdź najbliższy sklep Netto, tak żeby nie ominęła Cię żadna promocja. Wypalarka marki Techliner do tworzenia dekoracyjnych napisów i kreatywnego ozdabiania drewna już za dziewiętnaście złotych. Bezprzewodowe urządzenie czyszcząco-szlifujące Techliner w cenie sześćdziesiąt dziewięć złotych. Idealne do czyszczenia, szlifowania lub polerowania różnych powierzchni. Domowe majsterkowanie z ofertą od Netto. Zestawy akcesoriów w super cenach już od pięciu złotych. Za dwanaście złotych znajdziesz przydatne zestawy narzędzi. Zostaw koniecznie komentarz pod filmem, jakie promocje udało Ci się kupić dzięki naszemu przeglądowi. Od czwartku do środy znajdziesz ciekawe propozycje aranżacji do Twojego domu. Zestawy luster już od piętnastu złotych. Do wyboru różne kształty. Metalowy stolik kuchenny za niecałe czterdzieści złotych. Stojący organizer na biżuterię z lusterkiem to idealny prezent na Dzień Kobiet. Styl w każdym detalu. Szeroka oferta lamp, które sprawdzą się jako oświetlenie szafy lub garderoby. Zestaw lamp bezprzewodowych za jedyne dwadzieścia dziewięć złotych za trzy sztuki, dodatkowo pilot w zestawie. Dodaj swojej kuchni nowoczesnego stylu z oświetleniem nadblatowym z czujnikiem ruchu za jedyne trzydzieści dziewięć złotych. Wiosenne porządki z ofertą od Netto. Worki próżniowe, różne rodzaje od pięciu złotych za komplet. Wkładasz do worka co chcesz, dokładnie zamykasz, a następnie odsysasz powietrze, w czym pomoże Ci zwykły odkurzacz. W ofercie również skarpety Lotto, różne rodzaje, piętnaście złotych za trzy pary. Sztyft do czyszczenia żelazka za całe dziewięć złotych. Czyści i zabezpiecza przed różnymi uszkodzeniami. Produkty Curver z serii Sistemo i Softex do czterdziestu procent taniej. Pojemniki z pokrywą to świetne rozwiązanie na uporządkowanie Twoich rzeczy w domu. Przezroczyste tworzywo pokazuje, co jest w środku, dzięki czemu możesz łatwo znaleźć to, czego szukasz. Zestawy wieszaków już w atrakcyjnej cenie od pięciu złotych. Dostępne różne kolory. Sprawdź oferty wszystkich sklepów w jednym miejscu. Odkryj aplikację Moja Gazetka. Kupuj mądrze. Zachęcamy również do subskrybowania naszego konta, tak aby być na bieżąco z ofertami promocyjnymi. Jeśli podobał się Wam przygotowany przez nas materiał, to zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.